Cześć, jest godzina 6 rano. Właśnie wyjeżdżamy na pierwsze zlecenie serwisowe w ramach gwarancji CarePlus od firmy Warmtec. Więc jeśli interesuje Was to, jak lokalizujemy miejsce uszkodzenia mat grzewczych pod płytkami, jak dokonujemy naprawy oraz o co chodzi w tej gwarancji CarePlus, zapraszam Was do oglądania tego odcinka.
Zaczynamy od demontażu regulatora temperatury, ponieważ musimy wykonać pomiary w celu potwierdzenia, czy mata faktycznie jest uszkodzona. Klient zgłasza, że nie działa, natomiast oczywiście zanim przystąpimy do lokalizacji, musimy sami to potwierdzić, czy pomiary faktycznie są nieprawidłowe, a może są prawidłowe. Za chwilkę to zobaczymy. Tutaj akurat regulator nie był przykręcony, był tylko włożony na wcisk. Całkiem solidnie się trzymał. Odpinamy kabelki. Zabezpieczamy oczywiście końce przewodów elektrycznych. Odkręcamy wszystkie pozostałe przewody od regulatora. Regulatorek odkładamy. Pozostałe przewody również musimy dla własnego bezpieczeństwa zabezpieczyć, ponieważ mogłoby dojść do porażenia prądem lub wyrzucenia bezpiecznika różnicowo-prądowego. I rozpoczynamy pomiar, przygotowanie do pomiaru tak naprawdę rezystancji żyły grzewczej. Tutaj przełączamy sobie na 200 ohmów, w takim zakresie powinna być zmierzona wartość dla tej maty, to jest mata 2 metry kwadratowe. No i miernik nie pokazuje ani na 20, ani na wyższych skalach pomiaru rezystancji nie pokazuje żadnych wartości, także jest całkowita przerwa żyły grzewczej. Dla szerszego obrazu sprawdzimy jeszcze rezystancję izolacji, żeby wiedzieć później, jak podłączyć urządzenie do lokalizacji. Sprawdzamy pomiar na 1000 V, jest 2,5 mega, teraz skoczyło trochę więcej, ale ten pierwsza wartość 2 mega świadczy o tym, że już jest coś nie tak, a jak przełączymy na 2,5 tysiąca voltów, no to już ta rezystancja jest poniżej 1 mega, także świadczy to o tym, że mata grzewcza jest uszkodzona. Do drugiej żyły jest wyższa rezystancja, ale przy 2,5 kV również jest to 1,6 mega ohma, więc znacznie mniej niż powinna być ta wartość fabryczna.
Przenosimy sprzęt i będziemy rozpoczynać lokalizację miejsca uszkodzenia. Podłączamy nasz sprzęt do żył zasilających. W tym przypadku, skoro jest całkowita przerwa, uruchamiamy autotransformator i będziemy tutaj w tym momencie dopalać, zgrzewać to miejsce uszkodzenia. W tym miejscu, gdzie jest przerwa, po prostu wytworzy się łuk elektryczny. W tej małej skrzyneczce mamy takie urządzenie własnej produkcji, własnego pomysłu, które powoduje wytworzenie łuku elektrycznego w miejscu, w którym jest przerwa żyły. Po bardzo szybkim, krótkim procesie dopalania możemy zmierzyć ponownie żyły grzewcze. Jak zobaczycie, teraz już mamy 108 ohmów, czyli znaczy, że w miejscu przerwy pojawiło się w tej chwili już obwód i pojawiła się rezystancja 108 ohmów. W tym momencie podłączymy już tylko sam autotransformator, tak żeby zasilić tą matę grzewczą. Ona jest uszkodzona, ale jest tak naprawdę zgrzana, dopalona, więc możemy teraz ją zasilić. Nie moglibyśmy ją zasilić napięciem 230 V, ponieważ w tym momencie ta mata jak gdyby jest krótsza, grzeje tylko do miejsca uszkodzenia. Wiemy, że ta mata ma około 340 watów, ponieważ jest to mata 2 metry kwadratowe, więc spokojnie możemy tutaj prąd, możemy pozwolić na to, żeby płynął prąd około 1-1,5 ampera. W tym momencie zaczniemy od 1 ampera i kamerą termowizyjną szukamy miejsca przegrzewu, ponieważ w tym miejscu, gdzie dopalaliśmy przewód grzewczy, stopiona izolacja będzie miała wyższą rezystancję i będzie ten punkt grzał mocniej. I już jak widać, mamy na kamerze lekko widoczne miejsce, gdzie kończy się grzanie maty, widzicie w czerwonym kółeczku, i sama końcówka jest dużo bardziej jasna, czyli ma wyższą temperaturę. Oczywiście gdybyśmy poczekali dłużej, to byłoby to dużo bardziej widoczne, ale w tym momencie nie potrzebujemy, mamy pewność, że w tym miejscu jest uszkodzenie. Odkuwamy sobie delikatnie w miejscu uszkodzenia płytkę, od razu wciągamy pył, odpryski do odkurzacza.
Bardzo powoli, delikatnie, nie spieszymy się, kruszymy tą płytkę w tym miejscu, tak żeby niezbyt agresywnie, żeby nie trafić po prostu w przewód grzewczy maty, który jest pod płytką. Tutaj sobie wcześniej zaznaczyliśmy ołówkiem, jak ten przewód idzie, ponieważ na kamerze termowizyjnej było to dokładnie widać, więc możemy sobie podkuć z jednej strony przewodu, z drugiej strony przewodu, tak żeby nie powodować ryzyka trafienia i zmierzenia tego przewodu. Także mamy tutaj specjalne dłuto na końcu płaskie, takie, które nie wbija się tak agresywnie, tylko po prostu kruszy w miejscu przełożenia płytkę, kruszy zaprawę, więc robimy to bardzo starannie, delikatnie. Tutaj jest pokazane to w przyspieszonym tempie, natomiast w rzeczywistości trwało to troszeczkę dłużej. No, jak widzicie, odsłonił się kawałeczek taśmy, którą jest przymocowany przewód grzewczy w macie, więc widzimy, że już na głębokość dotarliśmy do maty. No i już widać przewód grzewczy, więc teraz możemy, widząc go, jesteśmy trochę spokojniejsi, możemy tak kłuć, żeby w niego nie trafić. Jak widzicie, w czerwonym kółeczku ewidentnie widać ubytek zaprawy. Tutaj prawdopodobnie upadła płytka, coś co mechanicznie uszkodziło przewód grzewczy maty. Teraz już odkuliśmy sobie w międzyczasie troszeczkę więcej, żeby może była przestrzeń na zrobienie mufy naprawczej. Teraz jak wyciągniemy ten przewód, zobaczycie dokładnie, jak on jest zmiażdżony. Tutaj jeszcze robimy oczywiście zawsze dokumentację zdjęciową. Więc ewidentnie tutaj było to uszkodzenie mechaniczne w trakcie układania montażu, tak naprawdę w trakcie układania płytek prawdopodobnie. I teraz będziemy przystępować do przygotowania kabla grzewczego do wykonania mufy naprawczej. Zaczynamy od zdjęcia zewnętrznej warstwy izolacji. Ostrym nożykiem bardzo delikatnie nacinamy tą zewnętrzną izolację. I już mamy trzy żyłki, dwie żyłki zasilające, jedną żyłkę ochronną. Z każdej z tych żyłek Zasilających ściągamy około pół centymetra izolacji. I teraz jest ten moment, w którym możemy dokonać pomiarów rezystancji żyły grzewczej, rezystancji izolacji w obie strony, czyli w stronę początku maty i w stronę końca, czyli zaczynamy od pomiaru w stronę końca maty. Wymiar, wartość 54, 52 ohmy, więc żyła jest ciągła i jest ok. W stronę początku maty mierzymy oczywiście po złączeniu przewodów zasilających żyłę grzewczą, zasilających matę, i w stronę początku też wartość jest poprawna, czyli wiemy, że już w tym momencie na całej długości maty żyła grzewcza ma ciągłość, poza tym miejscem, które mamy w tej chwili przecięte. Następnie dokonujemy pomiaru rezystancji izolacji. W stronę końca maty mamy powyżej 5,5 gigaoma wartość. Oczywiście mierzymy dla bezpieczeństwa na obu, znaczy między ekranem ochronnym, żyłą ochronną, a jedną i drugą żyłą grzewczą. W stronę początku maty mamy wartości, zaraz zobaczycie, też powyżej 4 gigaomów i do drugiej żyły mamy wartość powyżej 5,5 gigaoma, czyli teraz możemy powiedzieć klientowi, że to jest jedno jedyne miejsce uszkodzone i będziemy w stanie tą matę naprawić, przywrócić ją praktycznie do stanu fabrycznego. Także przystępujemy do wykonania mufy naprawczej. Zaczynamy oczywiście standardowo od zaprasowania tulejek połączeniowych na każdej z żył grzewczych. Wcześniej tą żyłkę grzewczą sobie jakby tak zawinęliśmy na pół, żeby ze względu na to, że ona jest cienka, ma niewielką średnicę, złożenie na pół tej żyłki po prostu poprawia przyleganie do tulejki, poprawia po prostu przewodność. Także zakładamy drugą tulejkę zaciskową i robimy typową mufkę naprawczą. W jednym z poprzednich filmów pokazywałem Wam, jak to można zrobić, więc tutaj trochę w przyspieszeniu zobaczycie, jak to się robi na placu boju, czyli u klienta, w realnej sytuacji, prawdziwej macie zamontowanej w łazience pod płytkami. Ze względu na to, że ten przewód grzewczy maty ma bardzo małą średnicę, aby mieć pewność, że te koszulki termokurczliwe dobrze uszczelnią, zakładamy sobie takie koszulki 4 na 1 na jedną i drugą stronę, żeby troszeczkę pogrubić to miejsce, żeby tam mieć po prostu pewność, że później te koszulki o większych średnicach również szczelnie się obkurczą, więc tutaj zakładamy koszulkę z klejem termokurczliwą 4 na 1, czyli taką, która ma przed obkurczeniem 4 mm średnicy, a po obkurczeniu ma 1 mm średnicy.
I powolutku obkurczamy, nie przytrzymując zbyt długo w jednym miejscu, żeby nie przetopić izolacji. Z jednej, z drugiej strony podgrzewamy, koszulka się ładnie obkurcza, klej wypływa spod tej koszulki, więc ona się dobrze uszczelniła. Tak samo robimy po drugiej stronie. I chwilkę czekamy, żeby to wystygło. I będziemy przechodzić do połączenia żył grzewczych. Oczywiście przed połączeniem jakichkolwiek żył grzewczych najpierw sobie taką robimy przymiarkę, żeby zobaczyć, jak długie koszulki termokurczliwe dociąć. My tutaj nie korzystamy z gotowych zestawów naprawczych, my to sobie po prostu docinamy koszulki termokurczliwe na miejscu. Dobieramy sobie koszulkę tak, żeby zaszła trochę na jedną izolację, na jedną stronę izolacji zewnętrznej, trochę na drugą stronę izolacji zewnętrznej. I zakładamy taką koszulkę chyba 9 na 2, jedną. I na drugą, na wierzch tak naprawdę założymy jeszcze jedną koszulkę 12 na 3. Wszystkie te koszulki są w wersji z klejem na gorąco, czyli pod wpływem podgrzania ten klej się roztopi i uszczelni. I zakładamy następnie koszulki termokurczliwe na każdą z żył grzewczych oraz na żyłę ochronną. I dopiero jak wszystkie koszulki mamy założone, dopiero możemy przystąpić do zaprasowania połączenia pierwszej żyły grzewczej. Więc ja to sobie robię tak, że zawsze właśnie sobie tulejkę zaciskową wkładam do praski, leciutko przyciskam, trafiam żyłą grzewczą drugą w dziurkę od tej tulejki i następnie zaciskam praskę. Tak samo łączymy drugą. Tutaj oczywiście obie żyły grzewcze są takie same, więc tutaj nie ma znaczenia kolejność. Ważne tylko, żeby nie pomylić żyły grzewczej z żyłą ochronną. Zakładamy, nasuwamy tak, żeby ta koszulka termokurczliwa jakby była właściwie wypozycjonowana, żeby przykrywała tą całą tulejkę zaciskową, ale też żeby zachodziła przynajmniej troszeczkę na lewą i prawą stronę izolacji żyły grzewczej. I następnie jak już dwie żyły grzewcze mamy połączone, bierzemy trzecią tulejkę zaciskową i łączymy tutaj ekran ochronny jednej części, żyłę ochronną jednej części maty z żyłą ochronną drugiej strony maty. Również wkładamy.
Zaciskamy praską i połączenie jest zrobione. Dla pewności jeszcze po takim jeszcze przed obkurczeniem koszulek robimy pomiary kontrolne i widzimy, że 155 ohmów ma żyła grzewcza, czyli dla tej wielkości maty jest to wartość prawidłowa, a rezystancja izolacji jest na poziomie ponad 4 gigaohmów przy napięciu 1000 V. Więc jest wszystko ok, pomiary są prawidłowe, możemy przystąpić do obkurczenia wewnętrznych koszulek termokurczliwych. Tutaj również delikatnie, trochę z lewej, trochę z prawej, raz w jedną, raz w drugą podgrzewamy, ustawiając temperaturę na opalarce najniższą możliwą, ale taką, która powoduje obkurczanie się koszulki. Musimy chwilę poczekać, to nie możemy się spieszyć, bo dopóki te koszulki termokurczliwe są gorące, to one się jeszcze mogłyby przesunąć, mogłyby się zmarszczyć przy nasuwaniu warstwy zewnętrznej, więc jak już to troszeczkę przystygło, zakładamy pierwszą zewnętrzną warstwę izolacji. Jak widzicie, przygotowaliśmy dwie koszulki termokurczliwe. Zawsze staramy się robić dwie warstwy izolacji zewnętrznej, ponieważ tutaj jest to łazienka, może się gdzieś rozlać woda, może dostać się woda tam, więc musi to być w 100% szczelne. I podwójna warstwa izolacji, czyli podwójna koszulka termokurczliwa zewnętrzna, taką sprawę nam załatwia, rozwiązuje, daje 100% szczelność. Także obkurczamy delikatnie wewnętrzną pierwszą warstwę koszulki termokurczliwej. Również musimy chwilę poczekać, żeby to przestygło. Tutaj szmatką troszeczkę sobie jakby owinęliśmy tą drugą zewnętrzną warstwę, tą drugą zewnętrzną koszulkę termokurczliwą, po to, żeby nam się przypadkiem gdzieś nie podgrzała i nie obkurczyła przed założeniem. O, zakładamy drugą warstwę. Ta druga koszulka termokurczliwa jest ustawiona, więc obkurczamy w lewo, w prawo również, tak żeby tyle samo mniej więcej na lewą stronę zaszła, tyle samo na prawą. I obkurczamy, pilnując, żeby nie przegrzać koszulki, nie przegrzać przewodu grzewczego. I następnie finalne pomiary rezystancji żył grzewczej po naprawie, czyli po obkurczeniu 155,1 ohma, wartość prawidłowa i rezystancja izolacji przy 1000 V powyżej 3 i rosła gigaomów, więc wartość jak najbardziej prawidłowa.
Mata w tym momencie jest naprawiona. Możemy przystąpić do ponownego montażu regulatora temperatury. Tutaj klient chciał, żeby mu to zrobić na gotowo, podłączyć regulator tak, żeby tylko po ułożeniu płytek i jak gdyby przywróceniu nawierzchni podłogi można było tą matę uruchomić. Oczywiście pamiętajcie, że w takim przypadku jak jest odsłonięty przewód grzewczy maty, nie jest zatopiony w kleju pod płytkami, to takiej maty nie wolno na dłużej włączać, ponieważ w tym miejscu ta izolacja przewodu grzewczego mogłaby się po prostu stopić, mogłaby osiągnąć zbyt wysoką temperaturę. Można włączyć na chwilkę, 3-4 minuty, tak, natomiast dłużej raczej nie polecamy. Natomiast tutaj podłączymy klientowi regulator na gotowo, wyłączymy go i będzie czekał na naprawę nawierzchni. Oczywiście tutaj też był pan glazurnik, który za chwilę po zakończeniu naszych prac praktycznie przystąpił do wymiany tej płytki całej. Więc podłączamy regulator, żyły zasilające, regulator, żyły maty, zasilające matę grzewczą, podłogowy czujnik temperatury. Pamiętajcie, że tutaj przy podłączeniu, żeby zwrócić uwagę na schemat. On jest nadrukowany na każdym regulatorze temperatury, jest też w instrukcji do regulatora, więc tutaj ważne jest, żeby podłączyć to prawidłowo, ale też jest bardzo ważne, żeby dobrze dokręcić te wszystkie złącza, ponieważ gdyby został jakiś luz, któryś z przewodów zasilających lub regulator lub zasilających matę grzewczą byłby niedokręcony, to wtedy w takim miejscu mogłoby dojść po prostu do wypalenia ze względu na wzrost temperatury wynikający ze słabego styku tak naprawdę, ze słabego przewodzenia w miejscu podłączenia. Tutaj tak naprawdę ja podłączam to pod napięciem, ponieważ był wspólny bezpiecznik razem z oświetleniem łazienki, więc nie chcieliśmy gasić światła. Natomiast nie polecam tak robić. Pamiętajcie, ze względu bezpieczeństwa warto odłączyć zasilanie, sprawdzić, czy tego napięcia nie ma, na przykład próbówką, i dopiero wtedy po prostu podłączać urządzenie typu w tym przypadku regulator. Przewody są podłączone, wystarczy wsunąć regulator do puszki. Ta puszka jest tak ciasno zrobiona, że w zasadzie klient uważa, że nie ma potrzeby przykręcać regulatora, wystarczy go wsunąć na sztywno i on siedzi. I muszę wam powiedzieć, że faktycznie całkiem sztywno sobie tam siedział. No i teraz pozostaje tak naprawdę podłączenie wyświetlacza.
Tutaj w tej części wyświetlacza oczywiście nie ma wysokiego napięcia, tutaj już jest to napięcie bezpieczne, więc dlatego robię to tak swobodnie, nie obawiając się o porażenie prądem. Regulator się zaświecił, więc w tym momencie wszystko już jest podłączone, gotowe do pracy. O, pan glazurnik, jak widzicie, właśnie uzupełnia, podłoga, płytka już jest odkuta.
Właśnie zakończyliśmy pracę serwisowe u klienta z Warszawy. Jak widzieliście przed chwilą, przyczyną uszkodzenia było uszkodzenie mechaniczne, czy prawdopodobnie albo upadła jakaś płytka jeszcze, jak klej był świeży, albo coś upadło, co po prostu zmiażdżyło przewód grzewczy maty. Ale dzięki temu, że klient kupił zestaw firmy Warmtec z gwarancją Care Plus, naprawa była zrealizowana przez nas zupełnie bezpłatnie, więc korzystał na tym zarówno klient, jak też instalator, glazurnik, który tą matę instalował. Także jeśli chcecie mieć spokój, mieć zabezpieczenie na wypadek, gdyby coś się wydarzyło jednak w trakcie montażu i żeby wtedy tą naprawę można było zrobić dla Was bezpłatnie, to oczywiście pamiętajcie, że gwarancja Care Plus od firmy Warmtec to jest bardzo ciekawa sprawa i oczywiście nie życzymy Wam, żebyście musieli z niej skorzystać, ale warto mieć takie bezpieczeństwo, wybierając właśnie taki zestaw. I teraz ciekawa rzecz, w trakcie naszych tutaj naprawy serwisowej dostaliśmy telefon z biura o kolejnym zgłoszeniu, tym razem z Włocławka. Mieliśmy wracać do domu, ale okazuje się, że pojedziemy teraz z Warszawy do Włocławka, żeby tam dokonać kolejnej lokalizacji miejsca uszkodzenia i naprawy. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to nam poszło, co było przyczyną, to zapraszam Was do kolejnego filmu. W kolejnym filmie będzie kontynuacja do tego dzisiejszego wyjazdu serwisowego. Także zapraszam Was do drugiej części za chwilę.